Coś ty o mnie kurwa napisał? Ty mała biedna kurwo? Wiedz, śmieciu, że skończyłem studia oficerskie z najwyższymi ocenami i od razu po nich przyjęli mnie do gromu. Brałem udział w misjach w Kosowie, w Nikaragui, w Portoryko, Iraku, Afganistanie i Pakistanie i mam ponad 300 zabitych terrorystów na koncie. Jestem doskonale przeszkolony w walce partyzanckiej i jako snajper. Dostałem odznaczenie dla najlepszego strzelca wyborowego Wojska Polskiego. Jesteś dla mnie po prostu kolejnym celem, któremu mogę niespodziewanie rozjebać łeb z 800 metrów. Zmiotę cię, śmieciu, z powierzchni ziemi z precyzją dotąd nieznaną na tej planecie. Słyszysz, chujku? Myślisz, psie, że możesz sobie pisać w internecie co tylko zechcesz i nie poniesiesz za to konsekwencji? Błąd, skurwysynu. Gdy to czytasz, moi kumple z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego we współpracy z CIA namierzają twój adres IP. Więc szykuj swoją dupę na jesień średniowiecza. Jesteś już kurewsko martwy, szczeniaku. Mogę w tej chwili być gdziekolwiek, ale i tak gdy tylko najdzie mnie ochota, mogę cię rozjebać na jeden z 700 sposobów, a to i tak tylko gołymi rękoma. Poza doskonałym przeszkoleniu we wschodnich sztukach walki, znam kung fu, karate czarny pas, krav maga, złoty medal w jiu-jitsu, znam się rewelacyjnie na broni, a tej mam cały arsenał i uwierz mi, użyję jej tyle, aby z twojego marnego życia nie został nawet najdrobniejszy atom. Gdybyś wiedział, gówniarzu, co ściągasz na siebie swoim mądralińskim hejtem, pewnie zesrałbyś się 4 razy w gacie i pisał gdzie się da, że żałujesz choćby samego pomyślenia o tym. Ale nie mogłeś tego wiedzieć. I teraz, suko, zapłacisz za to najwyższą cenę. Jesteś pierdolonym trupem.